Witam wszystkich serdecznie. W tym odcinku z bardzo dobrą powtóreczką. Zobaczcie, amerykański niszczyciel czołgu 8 poziomu T28. Wiadomo, dziewiątka, niesamowita T95, a później mamy super moim zdaniem T100E3. Zgadza się, Konrad? T100E3, tak? Czekaj.
Tak, to jest 110 3.
Mhm. Czekaj, jeszcze szybko cię trochę podgłośnię, bo zapomniałem to zrobić. Myk, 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 ok. No i właśnie na mapie Lakeville jedziesz ósmotierowym czołgiem, ale to nie masz jeszcze dziesiątki z tej linii?
Akurat gram w tej chwili T95.
Aha. No ale oczywiście ósemka bardzo fajna. Był taki moment, że T95 oraz T28 były o wiele wolniejsze. W tej chwili ten pojazd, jak widać, już 25 km na godzinę potrafi jechać, więc ta mobilność jest zdecydowanie lepsza. No
Gram na turbosprężarce, <laughs> dlatego.
a właśnie! Czyli ona dodaje maksymalną prędkość też, tak?
Tak, dodaję maksymalną prędkość i to dużo daje na tym czołgu, naprawdę.
No tak, w każdym bądź razie tutaj mobilność w tym czołgu nie jest, wiadomo, żadnym plusem. Jest to największa wada tego czołgu, a największymi zaletami to chyba działo i pancerz, zgadza się?
Przede wszystkim działo i damage na minutę.
Tak jest.
Czy pancerz? No tutaj jak na szóstych tierach, okej, naprawdę bardzo dobry, ale już jak na dziesiątkach to jest lipa straszna.
No wiadomo, wiadomo, tam jest coś ponad 250 pancerza, no to dziesiąte tiery to już bez żadnego problemu przebijają taki pancerz, no ale damage na minutę, tutaj przeładowanie 400 średnich obrażeń, co ile sekund, nie wiem, czy pamiętasz?
Tak. Co 7.
Co 7 sekund napieprza po 400, czyli to jest naprawdę jeden z lepszych chyba w grze obrażeń na minutę ma właśnie ten ósmotierowy TD-czek. No i cóż, Lakeville, bitwa spotkaniowa. Ruszyłeś tam, gdzie chyba powinien ten czołg ruszać, czyli do miasta, blisko bazy. Dużo czołgów zaczęło próbę kapowania. Ty na razie tak troszeczkę z tyłu, ale za chwileczkę chyba, znaczy ja pamiętam tą bitwę, ruszysz z mocniejszym atakiem. Tak jak mówiłeś, walka z tierami do 8 tieru. Tutaj można jeszcze na ten pancerz liczyć, nie?
Oczywiście, jak najbardziej, można wtedy zagrać troszeczkę bardziej agresywniej, ale jak już na wyższych tierach typu 9, 10, to bardziej preferuję grę z tyłu troszeczkę, na drugiej linii.
Mhm. No i właśnie ruszyłeś do przodu.
To postanowiłem troszeczkę przycisnąć, bo nasz team no za bardzo nie chciał tego, <laughs> zauważyłem.
Tutaj ty lajcik dobity już. O i tutaj KW1S porobiona troszeczkę.
Ja. Czyli, no cóż, czołg oczywiście sytuacyjny, no bo prędkość nie jest zbyt duża, ale myślę, że bardzo przyjemny pojazd, dziewiątotierowy, T95 już masz wymaksowany?
Tak, oczywiście, już wymaksowany.
No to chyba też fajny czołg z lepszym pancerzem, nie?
Bardzo przyjemny czołg, naprawdę. Nie spodziewałem się, bo kiedyś grałem jeszcze T30, to T30 w porównaniu do T95 jest o wiele gorsza. Tak jak T28 prototyp do T28 zwykłego. Też jest gorszy według mnie.
No i
Mimo tego, że mają wieże obracane, ale według mnie są gorsze. Tu jednak ten pancerz daje no naprawdę radę.
5 zniszczonych pojazdów, już ponad 4000 obrażeń. Nie wiem, czy do tej pory już jakiś pul był na twoim koncie?
Był na Tigerze pierwszym. Też bardzo dobrym pojeździe.
No ale na razie zapewne nie myślałeś o pulu.
Nie, nie, tutaj nie było w ogóle myśli o pulu.
No ale już specjalista.
Bardziej się... Tak, bardziej już specjalista, ale bałem się tego ISA-M z tyłu, że może sobie wyjechać po prostu, bo jakoś tutaj koledzy na D0 słabo mnie coverowali. No i właśnie tutaj ISA mi dał pestkę. Tutaj już tak troszeczkę, no żeby nie stracić po prostu punktów życia. Ale akurat tutaj już przyciskam na ISA-M, także. No i tym czołgiem można wyjechać i bardzo dobrze przyjmuje na traki, trzeba to powiedzieć. Bardzo fajnie to się gra na traki, że przyjmuje.
8 zniszczonych pojazdów. No i teraz widząc, że jeszcze 3 pojazdy zostały, zapewne pomyślałeś o pulu.
I już tutaj była myśl. Szkoda, że ta druga arta, ten GW Panther został zabity. No i tutaj Lorka dobita, no i teraz najgorsze. Gdzie jest Skorpion? No i zobaczyłem akurat, że Skorpion zniszczył naszą artę. No i już lampka się zaświeciła, że no jest na drugiej stronie, że trzeba tam jechać. No a że to nie jest demon prędkości, to trzeba było bardziej tak po... no na widoku po prostu jechać.
Tak jest. W każdym bądź razie T34 i T25 AT nie ruszają w tamtą stronę, więc chyba nie... No T25 teraz też chyba zauważył, że...
Właśnie tutaj się bałem, bo tutaj patrzę Maruda, czyli polski gracz, a napisałem, żeby zostawił, tak się troszeczkę bałem, czy zostawi tego 10. fraga. <laughs>
No i zobaczymy.
Gdzie ten skorpionek jest?
Myślałem, że on już ogólnie do miasta przejechał. Przez chwilę miałem myśl jechać do miasta, ale stwierdziłem, że jeszcze przejadę.
No i mamy.
Oj.
No i teraz, żeby się udało, szczęśliwy strzał.
Ja nie wiem, ja nie wiem, jak to weszło do tej pory.
Szczęśliwy strzał.
<laughs> Naprawdę.
No i jest drugi medal pula na twoim koncie.
Na moim koncie.
No i zobaczmy jeszcze. O, znikła mi z wyniczki już, myk, myk, myk. Medal pula, oprócz tego stalowa ściana high caliber, no i prawie 2000 bazowego expa. Myślę, że jak na topowe rzucenie na ósemki, to jest bardzo dobry wynik. 6,
Z premką wyszło prawie 3000 <laughs> expa.
no i 6,5 tysiąca obrażeń zablokowanych też troszkę. Wszystko w niecałe 7 minut. Czołg naprawdę bardzo przyjemny, tylko tak wspominał Konrad właśnie. Ten,
Polecam grać na turbo, na HP i z dosyłaczem. To jest mój taki najlepszy setup na ten czołg razem z T95.
czyli bez wentylacji.
Bez wentylacji się totalnie nie opłaca.
Tak jest, tak jest. Za dobra szybkoszczelność, żeby tutaj.
Dokładnie. Celność też, no zresztą widać, że ta celność jest ok.
Dobra, no to tak się ta bitwa prezentowała. Ja bardzo dziękuję za.
Jeszcze jakbym mógł kogoś pozdrowić, to by było.
Oczywiście, oczywiście.
<laughs> To ja pozdrawiam Blaskowidza, Akrona, Dawida, Pawła, Szymona, Deda oraz całą ekipę M2.
Tak jest. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia.
Dzięki również, na razie.